Słuchajcie, jest taki tajfun od rana. Ogólnie jest pierwsza po południu, ale jest tak ciemno, że musiałam aż włączyć moją lampę ledową, więc teraz się czuję jak profesjonalistka. Witam w kolejnym filmiku. <laughs> Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o adopcji psiaków, o ogólnie moim piesku, o naszej historii, o jego traumach i jakie mieliśmy problemy związane z wychowaniem go. Może zaczniemy od początku, do roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy byłam mocno podjarana z japońskimi sklepami ze zwierzętami, z którego bardzo marzyło mi się kupić malutką shibę, bo wiadomo, te japońskie sklepy ze zwierzętami są dosyć kontrowersyjne, właściwie to bardzo kontrowersyjne, powinno to być nielegalne. Są pozamykane w szklanych klatkach, są one maciupcie, są odurzane, żeby były jak najbardziej takie spokojne, śpiące, żeby się nie rzucały w tych klatkach, bo pewnie by zwariowały, jakby nie były odurzane. Ale na szczęście na ostatnim roku studiów coś mi się w głowie pozmieniało. Zaczęłam doceniać schroniska, zaczęłam wspierać schroniska, zaczęłam wpłacać pieniądze na jakieś tam chore psiaki, które potrzebują operacji. To zawsze w jakiś tam sposób lubiałam pomóc tym psiakom, żeby jednak no, żyło im się troszeczkę lepiej. W sumie jestem z tego na maksa dumna, że potrafiłam zrozumieć, czym są schroniska i że to jest ważniejsze niż jakiś tam cudowny, perfekcyjny piesek ze szklanej klatki. Pamiętam w sumie taką jedną historię, jak byłam na ostatnim roku studiów e, w Krakowie. Poszłam kiedyś do supermarketu, do Biedronki i wiecie, że jak Biedronka ma wejście, to jeszcze przed tym głównym wejściem jest taka malutka wnęka i dopiero wtedy wchodzicie na sklep. To w tej wnęce, to powiem Wam szczerze, że to był albo grudzień, albo styczeń, no środek zimy praktycznie. E, to w tej wnęce na ziemi siedział taki dosłownie taki miniaturowy York, dosłownie takiej wielkości. Malutki szczeniak, trząsł się z zimna, ze strachu. Był pewnie głodny, bez smyczy, zgubił się i siedział w tej wnęce, no bo było chociaż trochę cieplej. No i niestety był on agresywny, bo jak chciałam go wziąć na ręce albo jakoś go tam pogłaskać, to niestety strasznie na mnie skakał, chciał mnie ugryźć. Więc widać, że troszeczkę przeszedł. Ogólnie rzecz biorąc stwierdziłam, że powinnam pójść na sklep mu kupić jakieś przysmaki, żeby troszeczkę mu złagodzić ten głód, żeby się może napił jakiejś wody. Niestety jak wróciłam z tymi smaczkami, to psa już nie było, a więc spekuluję, że gdzieś zamarzł po drodze. I w sumie od tamtej pory jeszcze bardziej zaczęłam myśleć nad tym, żeby pomagać tym psom jeszcze bardziej. No i potem się przeprowadziłam do Japonii. A może ja tutaj tak dam kamerę, żeby... O!
Widać mojego psa. Potem się przeprowadziłam do Japonii i chciałam bardzo tutaj adoptować pieska, bo wiadomo, to mi mama nie zabroni wziąć drugiego pieska, więc tutaj miałam taką okazję. E, zależało mi na adopcji. I w styczniu e, Yuto postanowił, że to jest to chyba odpowiedni moment, że możemy coś zacząć szukać, więc jeszcze tego samego dnia rozegrała się taka bitwa, <laughs> bo on chciał szpica, a ja chciałam właśnie poncianka, bo ja poncianka znalazłam, a on chciał na chama tylko szpica, on chce szpica, szpica, ja mówię, hopie. Chcesz wziąć szpica, do którego będzie kolejka pewnie pięćdziesięciu osób, bo Japończycy właśnie wolą te takie mniejsze, bo wiadomo, metraż domu czy tam mieszkań, nie, czy nawet w ogóle jeżeli można mieć psa czy kota, to nie pozwala na posiadanie takiego większego psiaka, tylko wszyscy chcą mieć te takie mniejsze. Ja mówię, chłopie, weźmy takiego psa, które, o którego nie będziemy się musieli bić i który będzie miał problem ze znalezieniem domu. Ciekawe, po schroniskach nie trzeba jeździć w Japonii. To jest zupełnie niepotrzebne. Najpierw można, słuchajcie, wejść na internet, wyszukać sobie tam schronisko i wychodzą stronki internetowe, które potem Cię przekierują na główną stronę schroniska, z którego będziecie mogli adoptować psiaka. To było dość ciekawe doświadczenie z mojej strony, bo nie wiedziałam, że coś takiego istnieje. Także pełno jest takich stron internetowych, gdzie możemy sobie właśnie e, znaleźć psy z bardzo różnych schronisk. E, jest ogromne skupisko ich. Także zdecydowaliśmy się na tego tutaj oto pana. W sumie to nie było aż takie trudne, bo trzeba było po prostu wypełnić formularz. W sumie to dwa formularze. Jeden formularz sporządzony przez to, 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 to zbiorowisko schronisk, a dopiero potem przekierowuje się na, e, na główną stronę schroniska, z którego będziemy brali psa. I tam też jest formularz, który trzeba wypełnić. Jest on totalnie na lajcie. Są, są po prostu różnorodne pytania. Nie są one jakoś specjalnie skomplikowane, są one po prostu po to, żeby upewnić się, że nie chcemy tego psa skrzywdzić i oddają psiaka w dobre ręce. Czyli na przykład pytanie, co się, co się stanie, jeżeli okaże się, że macie alergię? Co z psem zrobicie? Gdzie jest najbliższa jakaś klinika? To są te dwa pytania, które mi najbardziej zapadły w pamięć, ale było ich, no ja wiem, z pięć, z sześć. Nie wszystko zależy od, od strony internetowej, od schroniska, ale no powiem Wam szczerze, że, że całkiem jest w porządku pytania, takie dość fair. Umówiliśmy się na pierwsze spotkanie z Ponciankiem. Z tego, co się dowiedzieliśmy, to na Poncianka też polowała druga rodzina, ale wygraliśmy. Jezu, ale prze na te okna. Ja nie wiem, czy Wy to słyszycie, nie? <laughs> Udało nam się y, wygrać Poncianka i pojechaliśmy na pierwsze spotkanie z nim. Okazało się, że nie trzeba było jechać do schroniska, gdzieś tam daleko, nie wiadomo gdzie, Tylko Poncianek sobie mieszkał z wolontariuszami, bo się okazuje, że w Japonii jest nawet tak, że psy nie muszą mieszkać w schronisku, tylko mogą się zgłosić wolontariusze, którzy mają tak odpowiedni dom, w którym mogą zajmować się takim jednym czy dwoma pieskami. Wolontariusze zajmujący się Ponciankiem zajmowali się też drugim takim ogromnym psiskiem. On się nazywał Topaz, ale też taki kochany, troszeczkę taki wariat i, i, i chyba bym sama go nie, nie okiełznała, ale był taki kochany, Topazek. Też go, też znalazł rodzinę ostatnio, także się mega cieszę, że jednak jemu się też udało i z tego co wiem jeszcze, jeszcze nie zwrócili, a często zwracali go, jest dość energicznym psem. Poncianek był jego takim młodszym braciszkiem i tak się fajnie dogadywali, że to jest dość ciekawe, że psy nie muszą być w schronisku na chama. Tylko mogą się zgłosić wolontariusze i mogą posmakować tego normalnego, rodzinnego domu. Spotkaliśmy się z Ponciankiem, dosłownie był po drugiej stronie rzeki. Był oczywiście bardzo zestrachany, był tak, on się trzepał jak osika, bał się po prostu wszystkiego. Widać, że pies przeżył dość sporo, no ale niestety nikt nie wie co. Jeśli chodzi o historię Poncianka, to wiemy tylko tyle, że znaleźli go w górach w Tochigi. Był, no nie wiem, miał około miesiąca, może dwóch maksimum. Był dosłownie taką kuleczką, jeszcze miał loczki z tego co widziałam na zdjęciach tych pierwszych. Niestety nic więcej o nim nie wiemy. Nie wiemy, kim byli jego rodzice, kim byli jego właściciele. Nie wiemy nic, kompletnie. Nie wiemy, co przeżył, nie wiemy, jakie ma traumy, skąd się one wzięły. Co jest dość ciężkie dla mnie, bo jeżeli nie wiem, co pies przeszedł, to też ciężko jest zrozumieć, dlaczego się zachowuje tak, a nie inaczej, co nie? Przywieźli nam Poncianka w marcu, szóstego marca. No i zaczęliśmy naszą przygodę. Ogólnie jest dość ciekawe, bo w Polsce chyba czegoś takiego nie ma, że jest okres próbny. I ten okres próbny to nie musi być dwa tygodnie czy miesiąc. Mogą być nawet trzy miesiące. My na przykład mieliśmy trzy miesiące okresu próbnego. Wszystko zależy od tego, jak wy się czujecie z tym psem, żeby podjąć tą odpowiednią decyzję, take your time, jak to się mówi po angielsku. Podzieliłam się tutaj na parę rozdziałów. Pierwszy rozdział, Poncianek w domu, kupa stresu. Pierwszy miesiąc wydawało mi się, że wykorkuję. Po prostu czułam się tak rozpierdzielona psychicznie, że no przez pierwsze dwa tygodnie myślałam, że, że jednak go oddamy, że nie dam rady, nie uciągnę tego, nie poradzę sobie. Wszystko było nie tak. Poncianek się bał ludzi, nie jadł i nie pił. Było po prostu nie tak. Było mi bardzo ciężko przyjąć to do wiadomości, że on się boi dosłownie wszystkiego. Nie podejdziesz do niego, nie pogłaszczesz go. On nie przyjdzie się do ciebie tulić. Jak się przecież ogląda te filmiki w internecie, jak się adoptuje psa, to one się tak cieszą, bo znalazły dom i, i są szczęśliwe i się nie mogą doczekać i merdają tymi ogonami. Nie pamiętam dokładnie, kiedy ja pierwszy raz zobaczyłam, jak on trzepie ogonem, ale to na pewno nie był pierwszy ani drugi miesiąc.
Że to było dla mnie troszeczkę ciężkie, bo nawet nie byłam pewna tego, czy, czy on się dobrze tutaj czuje. Ale przez te traumy, przez te wszystkie przeżycia, on nawet nie potrafił okazać tego, że on jest szczęśliwy, bo się bał po prostu wszystkiego, swojego cienia się nawet bał. No i potem nadszedł pierwszy i ostatni spacer i to jest jedna z najbardziej traumatycznych noc w moim życiu. Wolontariusze mi przekazali, że Poncianek nigdy nie był na smyczy, nigdy nie był na spacerze, nie wie, co to jest tak naprawdę. I wszystko będzie okej, wszystko będzie okej, przecież on tylko sobie pochodzi. Niestety pies był tak spanikowany, on nie wiedział, co się dzieje i to był tak bardzo zły pomysł. Ja mu to tak bardzo długo powtarzałam, że to jest zły pomysł. No i, no i położył go na, na, na trawie w parku niedaleko naszego domu. I się zaczął, on się zaczął tak wierzgać. Ja, ja trzymałam tą smycz, on się zaczął tak wierzgać, że no cholera jasna, no <laughs> dosłownie pół sekundy, a psa już w szelkach nie było, po prostu wyrwał się. Jedna łapa, druga łapa, już go nie było. No i uciekł. Chyba z godzinę albo dwie go łapaliśmy. Oczywiście się nie dało, no bo nam jeszcze nie ufał na tyle, żeby z nami pójść do domu. A ja klęczałam na ziemi i darłam się w niebogłosy, bo myślałam, że straciłam najlepszego przyjaciela po czterech dniach. No nie chcę o tym za dużo gadać, bo to jest, to jest dla mnie za dużo. Ale też bym chciała, żebyście wiedzieli, że, że, że adopcja psa to, to, to nie jest taki hop-siup na krowę, że to jest... Nie można psa zmuszać, nie można nakładać na niego presji czasu, bo jeżeli nałożymy na niego presję czasu, zaczniemy robić coś za wcześnie, to mogą być tego okropne konsekwencje i ja te konsekwencje posmakowałam. Dlatego jeżeli ktoś mi chce jeszcze powiedzieć, że ja coś go źle wychowuję i że powinnam wszystko robić na chama, bo jak nie, to on się nie nauczy, to wyjdźcie, okej? Na szczęście udało nam się go złapać, ale to tylko dzięki, tylko i wyłącznie dzięki wolontariuszom, bo mieszkali oni, tak jak już powiedziałam, z dziesięć minut od nas. Jakby oni mieszkali w jakiejś Nagoi czy w Osace, to no byśmy go pewnie do dzisiaj nie złapali. Każdy pies jest inny, każdy ma inne doświadczenia, inną historię, inny charakter i nie można porównywać jednego do drugiego. Jeżeli wy macie tak, że o, ja to zrobiłem tak, siak i owak i wszystko jest git, to ty też tak powinnaś, nie. Ogólnie bał się zabawek, nie chciał się niczym bawić, on ogólnie nie wiedział, jak się bawić. Ja chcę się z nim tu bawić, coś tam, mówicie, rzucałam, coś tam pokulać kuleczką, on to w ogóle nawet nie wie, o co chodzi. On naprawdę nie wiedział, jak się bawić. To jest dość przerażające. E, oczywiście też bał się wchodzić i schodzić po schodach, więc jeżeli chcieliśmy z nim spać w łóżku, bo spaliśmy z nim w łóżku od samego początku w sumie, trzeba było go wynosić na ręce i po schodach z góry do dołu. Pierwszy miesiąc był tragiczny, pierwszy miesiąc był po prostu okropny. Źle wspominam, bo nie potrafiłam dojść do tego psa, nie potrafiłam z nim się porozumieć, nie potrafiłam do niego dotrzeć. Pamiętam, że był taki moment, tylko nie wiem dlaczego, nie wiem, co się wtedy stało. Po prostu usiadłam na dywanie koło niego i zaczęłam płakać, ale tak spazmatycznie.
To był, to był lęk, e, lęk separacyjny, teraz sobie przypomniałam. Bo ktoś na Instagramie, moja dobra koleżanka, napisała mi na Instagramie, że, że mój pies dlatego tak skomle i płacze za mną, jak tylko idę do kuchni. E, no bo byłam z nim przez cały tydzień praktycznie non-stop dwadzieścia cztery na siedem, a nie powinnam i że mu się uaktywnił lęk separacyjny. Ale zdałam sobie z tego sprawę, ja wiem, na następny dzień chyba. E, I pomyślałam sobie, ja pierdzielę, że zjebałam sprawę, że czułam się na maksa winna, że tak nie powinno być, że, że spieprzyłam na maksa i teraz już tego nie odwrócę, że już tego nie naprawię. Także czasami, no nie wiem, prosiłabym Was, żebyście czasami pomyśleli, zanim coś napiszecie, bo może to być w dobrej wierze, bo wiem, że ta dziewczyna chciała to napisać w dobrej wierze, ta koleżanka, e, tego jestem pewna, ale niestety czasami się trzeba ugryźć w język, bo może to nie przynieść takich rezultatów, jakie powinno przynieść. Ja powinnam to przyjąć jak, o okej, no tak, rzeczywiście, będę z nim spędzać teraz mniej czasu. Nie, to, to tak nie działa, to, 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 to uderza, to, to cię bije po twarzy, jak sobie zdajesz sprawę, że kurde, zjebałam sprawę. I ktoś mi to nawet powiedział, że zjebałam sprawę. I ten pies teraz będzie jeszcze bardziej cierpiał. Dlatego czasami, czasami przestańcie udawać specjalistów, okej? Czasami przestańcie wtrącać się w nie swoje sprawy. To, że ja mówię o problemach z Ponciankiem, to, że ja mówię o jego traumach, o jego jakichś tam granicach, limitach, to nie znaczy, że ja każdego proszę o pomoc. To nie, to nie znaczy, że ja potrzebuję dobrej rady kogoś, kto coś tam kiedyś miał psa, kota i on coś tam, coś tam. Ja jestem wdzięczna, że wy chcecie pomóc, ale ten pies jest inny od reszty i na pewno potrzebuję przede wszystkim sama do tego dojść. Sama go muszę zrozumieć. Pierwszym, jak pierwszy miesiąc się skończył, to zauważyłam ogromne przełamanie lodów i to nawet nie żartuję. Pies po raz pierwszy się bawił piłką, dla mnie to był szok. On po raz pierwszy wziął pi- piłkę do, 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 do gęby i zaczął się nią bawić. Ja sikałam ze szczęścia. Czy tam na przykład pierwsze głupawki, to to do dzisiaj pamiętam tą pierwszą głupawkę, to ja tak patrzyłam na niego i ja nie wiedziałam, czy on ma jakiś atak, czy on ma jakieś yy, trzepawki, czy o co chodzi. A on się po prostu bawił, to była jego pierwsza zabawa. No byłam wtedy prze, przeszczęśliwa byłam, bo to było pierwsze, pierwszy taki krok do przodu, pierwszy krok mówiący o tym, że, że on się czuje lepiej i że on może się jednak otworzyć. Zaczął też po raz pierwszy jeść z miseczki, bo tak to do, przez ten pierwszy miesiąc w ogóle on jadł na, na ręczniku, trzeba było mu wysypywać jedzenie na ręczniku. Jezu, każdy krok do przodu robiony przez tego psa był dla mnie Powodował we mnie euforię. I to nawet więcej niż euforię. Lęk separacyjny, który pewnie był lękiem separacyjnym, w ogóle się skończył. E, nawet nie wiem w sumie kiedy. E, także to pewnie nie było aż tak poważne, jakby tam niektóre osoby powiedziały. E, po prostu pies dorósł i wiedział, że, że ja jestem, że ja nie odejdę i że będę się nim ciągle zajmować. Pieskie życie dwa trzy miesiące po adopcji. No i się wtedy dopiero zaczęło. Te, po tych trzech miesiącach ja już wiedziałam w serduchu, że będzie wszystko ok. To już było totalnie wszystko super. Tak jak tytuł rozdziału mówi, pieskie życie, czyli zaczął robić wszystko to, co normalny pies robi. Poza spacerem. Zaczął się ze mną bawić, powstały pierwsze takie nasze zabawy. Już nie, że on się tam bawił piłką czy, czy co, czymś tam innym. Nauczył się chodzić po schodach. A, a dzisiaj to on skacze nawet trzy schody w dół. Jest taki wariat. Zaczął też gadać, jak to te psy gadają. Tak? Słucha mnie, patrzy na mnie, słucha, tak? Słuchasz? Słuchasz, jak gadasz? Weź coś powiedz. Nie? Nie chcesz nic powiedzieć do kamery? Niesamowite są harce na łóżku, zwłaszcza rano, jak on się obudzi, ja zaczynam ścielić łóżko, to on po prostu zaczyna skakać po tych, tych kołdrach, zaczyna je drapać, gryźć, do mnie tam skacze, zaczyna szczekać i, i wiercić się. Niestety do dzisiejszego dnia dalej się tego Yuto boi, ucieka przed nim. Nie, nawet jak jest na łóżku Yuto tam się do niego przytula i tam go mizia i tego i tamtego, jak on słodki, to on się strasznie trzęsie. On się boi mężczyzn, on się bardzo boi mężczyzn, ale takich mężczyzn, których, którzy chcą z nim wejść w interakcję, czyli na przykład Yuto bardzo szuka interakcji z nim, czy się chce z nim pobawić, przytulić go, pogłaskać, no to niestety pies od niego ucieka. No coś musiało się wydarzyć, nie znam niestety jego historii, ale coś mi się wydaje, że, że jakiś mężczyzna go w cholerę skrzywdził. Mam nadzieję, że kiedyś będę w stanie zrozumieć, o co mu chodziło, co się tam wydarzyło, nie? Tak czy nie? No. Byś mi powiedział w końcu. Opowiedział, napisz pamiętnik. Nie? Czy tak? Pamiętnik byś napisał, byś mi opowiedział wszystko, ty łajzo jedna. No. Co? Chodź tu do kamery. Chodź tu do kamery. O, psisie! Dzień dobry. Mua. Ogólnie boi się Yuto, ale mnie uwielbia. On wie, że może mi ufać, jak boi się, to do mnie przychodzi. Jestem po prostu jego, jego, jego mamuśką. Tak? Mamuśka jestem? Oj. Powiedz, że tak. Mamuśka jestem? Tak? On przyjdzie do mnie, potulić się nawet czasami, tak? Będzie się teraz popisywał, tak? Następnie minęły cztery miesiące. Trauma wciąż jest. Niestety dalej mamy problem z założeniem smyczy. Szelek, boi się, mrozi go strasznie, on się nie ruszy.
Trzęsie się, no... Staramy się od czasu do czasu tam robić takie malutkie ćwiczenia, jeśli chodzi o tą smycz i szelki. Woli, woli tą. O, co tu masz? To masz tą. Jak to się nazywa? <laughs> Jak to się nazywa po polsku? Obroża? Masz obrożę, tak? Obroża ci się podoba? Fajna obroża. Obrożę, jak se, obroża se dał za-, założyć od razu. O, patrz jak się tuli, on się tak nigdy nie tuli do mnie. Ty? Z obrożą nie było żadnego... Excuse me? W tym momencie jesteśmy po sześciu miesiącach od adopcji. I jak jest teraz? Jak się czuję? Ostatnio zauważyłam, w sumie Yuto też to zauważył, że ten pies wnos-, wniósł niesamowicie dużo uśmiechu do tego domu. Jest od razu jakoś tak przytulnie, jest jaśniej, jest cieplej. Od razu chce się wracać do domu. Jak ja przychodzę do domu, to Jezu się tak cieszy, tak cieszy się, skacze i krzyczy i szczeka i piszczy i na mnie skacze, tak, no taki jesteś wariat, no. Dobra, ale tipsy to mi zostaw, bo już mi jeden odpada. Ja pamiętam, że jak jechaliśmy na pierwsze spotkanie z Ponciankiem do tych wolontariuszy, to zapytam się Yuto, bo strasznie się stresowałam, byłam tak spięta. Zapytałam Yuto, a co się stanie, co ja zrobię, jeżeli ten pies mnie nie pokocha? W sensie będzie bardziej kochał ciebie niż mnie. Co ja zrobię, jak ten pies mnie zignoruje i stwierdzi, że a, walić cię, nie chce mi się z tobą kontaktować w ogóle, mam cię gdzieś. A się okazało, że pies wybrał mnie! <laughs> To jest moje dziecko, moja dzidzia, moje baby, moje baby jesteś. A ty się nigdy nie dajesz ob- obejmować, a teraz się dajesz obejmować dla kamery. Ty atencjuszu, tak? Myślisz, że wyświetlenia będą? Tak? <laughs> Nauczyłam się przede wszystkim, że wszystko przychodzi z czasem. Na początku będzie chujowo, będzie bardzo źle, będzie dużo płaczu, stresu. Ja nawet zdrowotnie klęknęłam przez tego psa przez pierwszy miesiąc. Dużo płaczu, dużo stresu, dużo wyrzeczeń. Ale słuchajcie, jakie potem są nagrody. Jestem przede wszystkim dumna z tego tutaj, bo to, jakie on postępy robi każdego dnia, to jest dla mnie kosmiczne. Myślałam, że ten pies się nigdy nie pozbiera, nigdy się nie ogarnie, nie zaklimatyzuje się, a on każdego dnia robi ogromne postępy. Jestem na maksa zadowolona. Adoptujmy zwierzęta. Adoptujmy zwierzęta, bo kurczę, kupić se psa można, wiecie? Kupić se psa można. Można sobie kupić psa, który jest perfekcyjny, wygląda perfekcyjnie, nie ma żadnej traumy, nie ma żadnej historii, jest szczęśliwym psem i nie będzie z nim żadnego problemu. Owszem, można, ale jeżeli chcielibyście sobie postawić jakieś wyzwanie, chcielibyście naprawdę pomóc takiemu psiakowi, który jest Jak to się mówi, z historią. Jest to psiak, który troszeczkę już przeżył. Ja bardzo chciałam, było ciężko na początku, ale się udało i jestem bardzo szczęśliwa, że, że jednak się podjęłam tego i się nie poddałam do samego końca. A teraz idziemy do przodu i będzie tylko lepiej, mam nadzieję. My nie szli wszyscy na łatwiznę. Czy tam z jakiejś hodowli, czy tam z jakiegoś sklepu, czy tam przez jakiegoś O L X-a. Na przykład ja Yukiego mam z, z O L X-a, okej? I said it. Yukiego moja rodzina kupiła na O L X-ie od, od hodo-, hodowcy, tak to się mówi, od hodowcy. Yy, no ja nie miałam na to wpływu, ale Yukiego kocham całym serduchem, bo jest to kochany piesio i bardzo za nim tęsknię. Rozejrzmy się, popytajmy, może jednak znajdziecie jeszcze fajniejszego psiaka w takim schronisku niż takiego kupionego tam na O L X-ie czy tam od hodowcy. Możemy dać takiemu psiakowi szczęście, możemy dać takiemu psiakowi nadzieję na lepsze jutro. Przecież kurczę. O! <laughs> No nie żałuję, nie żałuję i mam nadzieję, że wy też nie pożałujecie, jeżeli się zdecydujecie adoptować. Także to by było wszystko, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję. Zapraszam oczywiście na mojego Instagrama, Big Time Rush, lata trzydzieste, czy... Tak? I, i co jeszcze? Coś jeszcze byś chciał dodać? Ja wiem, Poncianek też jest na Instagramie, tak. Też jest Poncianek na Instagramie, bardzo ładne, bardzo fajne fotki. E, co tam jeszcze mi powiedziałeś? Co? Aha, że czytam dużo książek, lata trzydzieste, Big Time Rush. E, także bardzo serdecznie zapraszam, dajcie follow. Poncianek też poprosił o follow, tak? Poproś o follow. Daj. <laughs> On tak nigdy nie robi. Ty tak nigdy nie robisz, co jest? Co jest, chłopie? Wali ci z ust. Zainwestuj w tiktaki, bo ci jedź. Czekajcie, jeszcze zanim pójdziemy, to wam pokażę sztuczkę. Patrz. Poncia, get. Wow! Hej. Wow! Oj! Żegnamy się. Pa, pa! Do widzenia. Pa, pa, powiedz pa, pa. Poncia. Poncia, powiedz pa, pa. Pa, pa!
しかしお茶の正しい作法は失われつつあります。勉強しましょう。